Z okazji Dnia Dziecka Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Lubawce przygotował cykl bajek dla najmłodszych. Każdego roku Domy Kultury z okazji Święta Dzieci przygotowują specjalne spotkania. W tym roku ze względu na liczne ograniczenia spowodowane pandemią prezenty dla wszystkich dzieci przygotowali pracownicy oraz działacze lubawskich placówek kultury.
Drogie dzieci, w tym cudownym dniu, dniu Waszego święta, życzę Wam razem z pracownikami Domów Kultury wielu cudownych chwil, wielu powodów do uśmiechu, wielu prezentów, na które czekacie i ciekawości świata, która zawsze dodaje Wam mnóstwo energii. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Na noc do swojej norki między korzeniami. Kiedy pod sosną zastał młodego zajączka, już miał go przegonić. Ale żal mu się zrobiło biedaka, bo bez smutku łzy zajączkowi kapały jedna za drugą.